Jestem prezesem zarządu spółki TRADE PORT, spółki należącej do grupy kolejowych zakładów nawierzchniowych z Krakowa, Bieżanów. Jesteśmy spółką handlowo-logistyczną, dającą wsparcie spółce naszej matce, czyli K Z N-owi Bieżanów, zaopatrującą we wszystkie towary, przy okazji sprzedający wszystkie produkty, które są wytwarzane w grupie do naszych partnerów handlowych w Polsce i za granicą. Potrafimy dostarczyć klientowi na czas, na miejsce wszystko to, co służy do budowy drogi kolejowej, linii tramwajowej i tym podobne. Klient nie musi się martwić o wyroby, wszystko dostanie wtedy, kiedy jest ten termin dostawy.
Jesteśmy największym dostawcą nawierzchni drewnianej kolejowej w Polsce. Poczynając od podkładów kolejowych, produkujemy podkłady kolejowe dębowe, sosnowe, bukowe, rozjazdy, również mostownice, a więc całą gamę nawierzchni drewnianej, jak tu się w Polsce. W ostatnim okresie, od dwa tysiące dziewiątego roku, jesteśmy pierwszą nasycalnią w Polsce, która wprowadziła nasycanie naszej drewnianej nawierzchni kolejowej olejem kreozotowym typu C. Oprócz tego świadczymy kompleksowe, jak to się mówi, dostawy, a więc rozjazdów zbrojonych, podkładów zbrojonych w, w łapki, w sprężyny S K L, a więc jest to pełna gama, która dociera do naszych odbiorców.